Szanowni Państwo, dzisiaj o godzinie 9 w całej Polsce odbędą się strajki ostrzegawcze Agrounii. Jesteśmy tutaj na Warmii i Mazurach. My dzisiaj, nasz strajk będzie polegał na przejeździe tu z Lubawy do Modlin, później z Modlin do Iławy i z Iławy z powrotem tutaj do Lubawy. Dlaczego tu jesteśmy? Bo my nie będziemy umierać w ciszy. Rząd polski, nasz rząd polski doprowadził nas do skraju bankructwa. Wszechobecna drożyzna, która szaleje w Polsce, to jest dopiero początek tego, co funduje nam rząd. Nie Unia Europejska, jak to rząd mówi, wszystko wina Unii. To jest wina naszego rządu polskiego, który przez ładnych parę lat rządzi i doprowadził nas tutaj do tego miejsca, gdzie tu jesteśmy. My nie dopuścimy do tego, żeby pozbyć się czy sprzedać naszej ojcowizny. Nasze dzieci chcą się też godnie kształcić, a rząd stwierdził chyba, że traci rolników, więc poświęcił chyba nas już całkowicie. I doszedł do wniosku, że chyba lepiej mieć ciemnych ludzi na wsi, żeby nie umieli ani pisać, ani czytać, ani głównie liczyć tego, co rząd robi. My będziemy robili wszystko, żeby nasze dzieci mogły się godnie kształcić i żyć godnie. I dzisiaj niestety, ale nadchodzi kres temu wszystkiemu, co się tutaj dzieje. Bo tutaj niestety w naszej Polsce jest źle i będzie jeszcze gorzej. Jeżeli chodzi o postulaty, o które walczymy, są to postulaty ogólnopolskie. Pierwszy to jest to drożyźnie, o której mówiłem. Wszechobecna drożyzna, która jest teraz, każdy ją widzi, ale nie widzi jeszcze nikt tego, co będzie za chwilę. Bo cena nawozów, którą zafundował nam teraz rząd i mówi, że to jest stabilna cena. Rok temu było 1000, teraz mamy 4000 zł. To jaka to jest stabilność? A to się odbije na ilości produkcji, jakości produkcji. Więc jeżeli będzie tak dalej, jak jest, niestety nie będziemy za chwilę mieli co do garnka włożyć. My jako Agrounia postulowaliśmy, żeby rząd nam pokazał, bo to są rządowe, nasze, nierządowe, państwowe spółki, żeby pokazali, ile kosztuje wyprodukowanie jednej tony nawozu. Dlaczego nam nie chcą tego powiedzieć? Dlaczego to ukrywają? To jest pytanie. Następny punkt, nie dla Zielonego Ładu. W takiej skali, jak nam tutaj to się proponuje. Absolutnie się temu sprzeciwiamy. Kolejny punkt, system ubezpieczeń dla rolnictwa. Jeżeli tego nie będzie, my rolnicy z roku na rok będziemy ponosili coraz większe straty i będzie to niestety konsekwencją drożyzny jeszcze większej. Oddłużanie polskiej wsi, zaprzestanie inwigilacji. Ogólnie wszystkie nasze postulaty są w pakiecie Agrounii dostępne na stronach internetowych. Także tutaj jeszcze chciałbym wspomnieć o takich naszych lokalnych problemach, które są. To są Problemy z ASF-em, z prowadzonymi strefami czerwonymi, które my niestety znacznie mniejsze pieniądze za to. Niech się weźmie do roboty lekarz powiatowy, lekarz wojewódzki, wojewoda i minister rolnictwa. Nie wiem, czy zresztą go mamy. I zaczną znosić nam te strefy, bo my tak długo niestety, ale nie wytrzymamy. Chyba że bardzo im zależy na tym, żeby już w Polsce nie było niczego. Ani hodowli zwierząt, ani upraw roślin i warzyw. Tak być dalej nie może, dlatego tutaj jesteśmy. Tylu rolników tutaj dzisiaj stoi. Każdy wie, po ile kosztuje, można zauważyć, po ile kosztuje olej napędowy. My dzisiaj pokonamy ponad 100 kilometrów, ale to jest nasza inwestycja w tą, tutaj jesteśmy, bo to jest nasza inwestycja w przyszłość naszej Polski. Wydajemy nasze ostatnie pieniądze, ale traktujemy to jako inwestycję. Także proszę, bardzo serdecznie proszę wszystkich Polaków, konsumentów głównie, przedsiębiorców, żeby się do nas dołączyli. Niech nas zrozumieją, że my walczymy o wszystkich, nie tylko o swój byt, ale o wszystkich Polakach. Walczymy o całą Polskę, żebyśmy żyli w dobrobycie, ale w jakimś normalnym kraju, a nie w kraju z jakiejś tektury, którą nam funduje Prawo i Sprawiedliwość i nikt inny, tylko oni na ten moment.
Jeszcze jak się pan nazywa?
Nazywam się Kamiński Piotr, pochodzę z powiatu działdowskiego, gminy Rybno, miejscowość Dębiec. Jakieś pytania?
Proszę, ja bym chciał tylko jeszcze dodać.
Proszę bardzo, kolega Mateusz.
A przedstawi się pan wcześniej.
Tak, Mateusz Kępka, województwo warmińsko-mazurskie. Ja chciałbym tylko dodać jeszcze jedną rzecz. To wszystko, co Piotr mówi, to wszystko jest zgadza, to jest szczera prawda, ale my przez to, że tutaj stoimy dzisiaj, będziemy na drodze, będziemy protestować w związku z naszymi problemami, my domagamy się też jednego spotkania z premierem, tak? Bo to jest ostatni czas na rozmowę. Jeżeli nie dojdzie do spotkania z premierem, to i nie będzie nas, nie będzie rolników, ale i też nie będzie produkcji polskiej żywności. Także apelujemy do tego, żeby rząd i premier Mateusz Morawiecki się zastanowił nad tym i żeby do tego spotkania naszego doszło. Chciałbym tylko powiedzieć jeszcze, że o 10:30 będzie konferencja prasowa w Olsztynie pod Urzędem Wojewódzkim, ponieważ tam miał być wjazd ciągnikami do miasta. Miasto się nie zgodziło na ten wjazd, nie chcą pokazać naszego problemu, także zapraszam na 10:30 pod Urząd Wojewódzki do Olsztyna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dobra panowie, powoli wsiadamy.
Czy ktoś jeszcze...
O 10:00 ruszacie?
Nie, o 9:00.
Czy ktoś jeszcze...
Tak.
Panowie, jeszcze zróbcie tylko tak
Jeszcze raz.
Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie.
mniej więcej.
Ej, dajcie.
Tu jesteśmy. Jesteśmy tutaj dlatego, że w rolnictwie jest bardzo źle. Cały czas systematycznie rosną nam koszty produkcji, natomiast cena minimalna nie pokrywa nam ceny, które otrzymujemy na punktach skupu, nie pokrywają nam absolutnie kosztów. Dotyczy to przede wszystkim trzody chlewnej. W drobiu sytuacja uległa nieznacznej poprawie, natomiast dlaczego tak się stało? Dlatego, że połowa kurników jest pusta.
Największy problem w tej chwili to ASF, cena z czerwonych stref, która jest totalnie poniżej kosztów produkcji i nieustająca, galopująca cena śruty sojowej, która w tej chwili brutto z VAT-em osiąga cenę 2600-2700 zł za tonę i totalnie kładzie nam koszty tutaj, podwyższa nam strasznie te koszty produkcji. Kolejna bardzo ważna sprawa to Europejski Zielony Ład. Europejski Zielony Ład w tej chwili, w tej formie, w tych ekoschematach, które my słyszymy tutaj, jest nie do przyjęcia. Zaleca się, proponuje się nam pozostawienie 7% jako odłogowanie, czyli 7% gruntów ornych my rolnicy mamy w tej chwili odłogować. Po drugie, ponad, nie do, tylko ponad 20% roślin, które my mamy wysiewać, to mają być rośliny bobowate. Czyli w tym momencie my rolnicy tracimy już około 30% gruntów ornych tylko na rośliny motylkowate i na odłogowanie. Co nam pozostaje? Jak my mamy wyżywić ten kraj? Jak my mamy dać pracę i zarobek sobie? Jak mamy utrzymać nasze rodziny? Skoro proponuje się nam niskonakładowe, ale i niskodochodowe sposoby gospodarowania. W zasadzie wracamy do trójpolówki. No mamy pola odłogowe. Kolejne ekoschematy. Troszkę się z nimi zapoznałem. Jest tam propozycja taka. Obsiewamy dwie rośliny miododajne na naszych gruntach i potem już mamy tylko zakaz. Mamy zakaz stosowania pestycydów, mamy zakaz uprawy do 31 sierpnia. No owszem, pszczół będzie więcej, ale jakie to nam daje dochody? Dopłata 1190 parę złotych. Inne warianty. Utrzymywanie tak zwane ekstensywne propozycje hodowli na naszych trwałych użytkach zielonych. Proponuje się nam od 0,3 do 1,5 DJP, czyli dużej sztuki na hektar. Czyli krótko mówiąc, my mamy hodować jedną krowę na 3 hektarach trwałych użytków rolnych i za to my mamy dostać 1050 zł. Taki wariant widziałem, 1050 zł. My chcemy produkować intensywnie i zarabiać. Proponuje się nam, że nasze gospodarstwa mają być odłogowane, mają być nieproduktywne i nisko efektywne. Jaka to produkcja? My wracamy do średniowiecza. Europa za chwilę będzie stać w obliczu głodu. Europa, jeśli będzie dalej tak myśleć i gospodarować, stanie w obliczu upadku.
Proponuje się nam pieniądze dodrukowane najprawdopodobniej, bo nie jest to żadna gospodarka rynkowa. To, co Unia nam proponuje, nie jest gospodarką rynkową. Dofinansowuje nas po to, żebyśmy nie produkowali. Jest to jakiś absurd. Z ostatnich takich medialnych informacji. Mówi się tyle o ustawie antysmogowej. Gdzie były konsultacje społeczne? Kto z nami rozmawia? Wiem, jeśli spalamy węgiel, spalamy drewno, powstają substancje trujące, dioksyny. Po spaleniu węgla jest to alfa-benzopiren, ale wieś polska nie ma odprowadzonej instalacji do rzek. Te substancje w postaci pyłu zawieszonego, jeśli opadną na glebę, gleba rozkłada te wszystkie substancje, rośliny tego nie pobierają. Są to substancje hydrofobowe. Dlatego wieś polska może, powinna i wieś polska chce palić drewnem i węglem. Polskiej wsi nie stać dziś na podłączenie instalacji gazowej i palenia gazem. Mamy przestarzałe częstokrotnie budynki. Mimo modernizacji ubytki ciepła są tak duże, że nas na gaz po prostu nie stać i w najbliższym czasie nie będzie stać. Ekonomia mówi jedno. Na razie tak ma być i my sprzeciwiamy się temu, żebyśmy nie mogli spalić drewna z własnego lasu. Jeśli chodzi o całokształt problemów, w tej chwili najważniejszym problemem jest cena minimalna na produkcję zwierzęcą. My chcemy opłacalnej ceny minimalnej na drób i na trzodę chlewną. Cena mleka też nie jest zbyt wysoka, powinna być wyższa. Także jeszcze raz apeluję o ceny minimalne do wszystkich zakładów. Jeśli tak będzie dalej, to padnie niedługo ostatnie gospodarstwo hodujące trzodę chlewną, a tej ceny opłacalnej nie będzie. W takim jesteśmy układzie. Tysiące ton trzody chlewnej przyjeżdżają do nas i nie ma żadnej ceny ani kontroli nad tym. Dziękuję bardzo.
Dzisiejszych działań, przemieszczając się drogami krajowymi, drogą wojewódzką, proszę o przestrzeganie zasad ruchu drogowego. Będziemy zapewniać Wam bezpieczne i przemieszczanie się. Jednakże chciałbym, żebyście wiedzieli, że w przypadku naruszenia przepisów ruchu drogowego będą stosowane odpowiednie środki wobec uczestników, tak? Bo macie zgodę na zgromadzenie, jednakże nie ma wykorzystania, zgody na wykorzystanie dróg w sposób szczególny. Także tak jak było ustalone, proszę przemieszczać się drogami Wojewódzką 15, znaczy drogą krajową nr 15, drogą krajową 16 i 536, tak? Zgodnie z obowiązującymi przepisami na skrzyżowaniach w razie potrzeby będziemy podejmować działania, aby nie dochodziło jakichś tam utrudnień w ruchu drogowym. Dziękuję bardzo.
Grypę mieć.
Ja mówię, ja chyba nagrałem to.
To nie ma sensu. No to pod kierunek miejskie mówi TPM, to taki zatrzymany to tam nie wiem.